Film prezentuje funkcję automatycznego pobierania e-zwolnień z ZUS dostępną w Comarch ERP Optima, dzięki której użytkownik nie musi już logować się do e-ZUS w celu wyeksportowania nieobecności chorobowych, a następnie wskazywać pliku z nieobecnościami do zaimportowania w systemie. W celu pobrania zwolnień z ZUS przechodzimy do menu Płace i kadry. Kadry. Następnie rozwijamy menu dostępnych opcji przy ikonie importu e-zwolnień i wybieramy opcję Pobierz z e-ZUS. Przy pierwszym uruchomieniu opcji Pobierz z e-ZUS należy podać dane, które umożliwią pobranie raportów zawierających informacje o nieobecnościach pracowników z e-ZUS. Uzupełniamy formularz, wprowadzając adres e-mail, hasło do usługi oraz hasło do pliku zip zawierającego raport. Dane wprowadzone w tym oknie muszą być zgodne z ustawieniami dla harmonogramów cyklicznych na e-ZUS. Zostaną one również zapisane w menu Start, Konfiguracja, Firma, Płace, e-ZUS. Z tego poziomu użytkownik będzie mógł je w razie konieczności zaktualizować. Po uzupełnieniu danych wybieramy opcję Zaloguj. Podczas pobierania raportów system dodatkowo weryfikuje zgodność numeru NIP płatnika. Na oknie Zaświadczenia lekarskie w e-ZUS zostanie wyświetlona lista zwolnień chorobowych oraz urlopów opiekuńczych dla osób, które są wprowadzone na listę pracowników na podstawie raportów pobranych z e-ZUS. Weryfikacja następuje po numerze PESEL lub numerze paszportu. Domyślnie system automatycznie proponuje do przeniesienia e-zwolnienia pobrane z najnowszego raportu. Weryfikujemy, czy wszystkie zaznaczone nieobecności chcemy zaczytać i wybieramy opcję Przenieś do nieobecności. Podczas przenoszenia nieobecności pomijane są zwolnienia o statusie anulowane, wsteczne do wyjaśnienia oraz wsteczne nieuzasadnione. Dodatkowo sprawdzane jest, czy na dany dzień nie została wprowadzona inna nieobecność lub obecność. E-zwolnienie zostanie dodane na listę nieobecności pracownika w zależności od ustawień parametru Zastąp obecność, nieobecność pracownika zwolnieniem pobranym z e-ZUS. Parametr dostępny jest z poziomu zakładki Start, Konfiguracja, Firma, Płace, Parametry, Dane kadrowe i Deklaracje. Po wykonaniu przeniesienia nieobecności na liście Zaświadczenia lekarskie w e-ZUS zostaną jedynie te, które nie zostały dodane do nieobecności pracowników, np. ze względu na inną nieobecność wprowadzoną w tym samym terminie.
Użytkownik ma możliwość usunięcia z listy tych nieobecności, których nie chce wprowadzić pracownikom. Jeśli wszystkie nieobecności zostaną przeniesione, lista pozostanie pusta. Zamykamy formularz. Przechodzimy do czasu pracy jednej z pracownic, która w marcu miała nieobecność chorobową. Podglądamy zaimportowaną nieobecność. Na formularzu nieobecności, która została dodana za pomocą opcji pobierania danych z e-ZUS, w polu opis znajduje się informacja: Nieobecność zaimportowana z e-ZUS wraz z datą pobrania zwolnienia. Możliwość pobierania e-zwolnień z ZUS dostępna jest dla użytkowników, którzy na karcie operatora, na zakładce drugiej parametry, pod zakładce trzeciej Księgowość, płace i kadry mają zaznaczony parametr Prawo do pobierania nieobecności z e-ZUS. Parametr jest domyślnie zaznaczony dla operatorów będących administratorami.